Trenerze, no, długo kibice Stoczniowców musieli czekać na te pierwsze punkty, prawda?
No zgadza się, to co to... Niestety długo, ale cieszymy się z tego, że zresztą tak naprawdę ja powiem szczerze, że ten weekend miał też wyglądać inaczej, bo już mieliśmy wygrać w piątek, ale niestety nasze zaangażowanie do gry dopiero było od 0-4. Czasami jest za późno i się nie da zmienić wyniku i niestety polegliśmy. Chcieliśmy zrobić komplet punktów, natomiast dzisiaj to był mus naprawdę. Jakbyśmy dzisiaj przegrali, to no co tutaj dużo mówić, no coś by się musiało wydarzyć, żeby ta drużyna mogła funkcjonować dalej.
Na piechotę do domu.
W końcu przebieg tego meczu chyba był taki, no prawie idealny, jak pan zakładał, czy jednak to...
Nie, on nie był idealny, on był trzecia tercja, była przygotowana czwarta formacja do gry, ale no niestety to, co wyprawiały nasze trzy piątki w trzeciej tercji, to troszeczkę to nie miało nic wspólnego z tym, co sobie zakładaliśmy. Ja rozumiem, że wynik wysoki, nie wiem, próbujemy jakichś fajerwerków w wykonaniu różnych zawodników, ale to nie na tym polega, bo to zostaje we krwi, gdzieś przyjdzie ciasny wynik i wtedy takie złe nawyki, które są właśnie z takich momentów jak w trzeciej tercji pozostają i mogą zaważyć o wyniku. No to musimy się pozbywać, a tutaj ja tu na myśli mam najbardziej trzecią formację Tobiasza, Piotrka i Marcina. No wręcz sytuacje takie, gdzie na przykład jedna z nich, Marcin jest w sektorze strzeleckim, wjeżdża w odpowiednim tempie do tercji, może uderzać i ja na 99% mówię, że byłby to gol, a on zwalnia, podaje na Piotrka, Piotrek gubi krążek, idzie kontra 3 na 2. To nie ma nic wspólnego z tym, co my chcemy grać i naprawdę takie momenty jak ten mogą doprowadzić do tego, że ja kiedyś nie wytrzymam i tę formację będę musiał zlikwidować i szukać nowych rozwiązań.
Coś się trener nie cieszy dzisiaj.
Ale bo tu się nie ma z czego cieszyć, panowie. To, że wynik jest wysoki, to jest dobrze dla naszego morale i dla naszej psychiki, bo tak jak mówię, gdybyśmy przegrali, trzeba by było coś zrobić z tą drużyną i to sobie musicie dopowiedzieć sami, jakie ruchy by były wykonane. Na pewno prezes by był już w szatni.
Ale to trener? A.
Ja też, ale i prezes też by musiał być w szatni, bo to naprawdę nie można by już było tego. Ja już byłem na dywanie w piątek, także ruchy prezesa zostały wykonane. Próbowaliśmy się odbudować. No udało się to, bo Gdańsk jest naprawdę niebezpieczną drużyną i na pewno jeszcze nie jednemu troszeczkę krwi upuszczą. Nam się dzisiaj udało wygrać.
Czyli prezes by dzisiaj zszedł do szatni i zawodnicy o tym wiedzieli, dlatego tak grali.
Nie, nikt nie dał takiego ultimatum, że prezes schodzi, ale ja No wiedząc i z autopsji takie rzeczy już kiedyś sobie tam przypominam, prezesi w takich momentach nie wytrzymują. To jest też naturalna rzecz, oni muszą wpaść do szatni i wtedy sypią się jakieś męskie słowa, jakieś kary muszą zaistnieć. No coś trzeba zrobić, bo to naprawdę, jeśli, tak jak mówię, gdybyśmy dzisiaj nie wygrali, bylibyśmy, nie tak jak powiedziałem, 2 tygodnie do tyłu w przygotowaniach, wtedy kiedy przegrywaliśmy z Cracovią, ale to było spowodowane też sytuacją, jaka zaistniała w naszej drużynie. To się naprawdę ciężko pracowało i ja rozumiem zawodników, jeśli rozgrzeszam ich jak gdyby za poprzednie mecze, nie rozgrzeszam ich za piątek i za to, co się działo dzisiaj w pewnych momentach, natomiast za poprzednie mecze rozgrzeszam, bo to nie był komfort, naprawdę. Przygotowani byliśmy do gry i za 5 dwunasta dowiadujemy się, że nie gramy. Ja cały czas wracam do tej sytuacji inauguracyjnej i cały tydzień był bez sensu trening, to on nie miał żadnej jakości. No naprawdę, z wszystkich zeszło powietrze, oni tutaj przyjechali grać i my byliśmy naprawdę wtedy przygotowani bardzo dobrze. Tydzień, że tak powiem, takiego nieróbstwa na odpowiednim poziomie spowodował to, że musimy się męczyć teraz, musimy się odbudować. Potrzebne są takie mecze, takie wyniki również.
Czyli dzisiaj to był taki pierwszy krok do tego marszu w górę tabeli? Teraz już będzie zdecydowanie lepiej?
My musimy. Ja nie mogę zagwarantować, że będzie zdecydowanie lepiej. Na pewno jest lepiej.
Znaczy, czy ten mecz, to zwycięstwo będzie takim punktem zwrotnym po prostu w tej sytuacji, w której teraz...
No to ja bym chciał, żeby tak było. To się fajnie tak z drugiej strony pyta, czy to będzie punkt zwrotny. Ja odpowiem tak, a gdzieś tam przegramy po drodze i ktoś powie, no mówił, że był punkt zwrotny, niestety chyba nie w tą stronę. Panowie, to jest liga trwa naprawdę troszeczkę czasu, jest to 6-7 miesięcy. Forma zawodników to jest też sinusoida, to nigdy nie będzie status quo albo cały czas będziemy się piąć do góry. Umówmy się, że jesteśmy w jakimś zakresie poniżej.
Dziękuję.